No, także witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest vlog z obchodu po farmie i ogólnie jakby taki obrządek, jak można to nazwać, postanowiłem się wziąć za porządnego vloga dłuższego. No i co, widzimy się po cięciu. No i dobra, mam tutaj jęczmień dla brojlerów i kurcząt. Nie biorę dużo, ponieważ wiecie, jęczmień jest dla królików. Tyle, tak. To wysypię im trochę, a resztę dam królikom. I zobaczymy, czy też kaczki mają. Albo dobra. Widzimy się po cięciu, jak wezmę następne jedzenie dla królików. No, także ja już wziąłem. Kurde. Jedną ręką ciężko nagrywać i jeszcze tym. Kurde, muszę sobie jakąś chyba GoPro kupić, czy coś takiego. O kurde. A nie, tam nic nie było. Dobra, ej no, ziemniaka rozwaliłem. Dobra, tutaj mamy jedzenie dla kaczek i królików. Nie wiem, czy cokolwiek będziecie widzieć. Kurde, tutaj ciemno jest. Musiałbym tutaj światło złowić, bo raczej zrobić, bo się światło spaliło. Nie wiem, czy coś tu widzicie, ale tutaj 4 jajka już są. Raczej ja sobie wziąłem 4 i sobie ugotowałem. Naprawdę dobre jajka od kaczek są. Dzisiaj muszę drzwi otworzyć kaczkom i królikom. Jeszcze jak zakończę nagrywać, to im otworzę, ale zapomniałem przed nagraniem. Co to? No dobra, już jestem. Musiałam coś sprawdzić, bo myślałem, że ktoś idzie do mnie, ale nie, musimy to wymienić. Kurde. Bruno tam sobie siedzi. O tam. Dobra, żrejcie to jedzenie. Dobra, macie. No i co? Widzimy się dalej w kurniku. Też brojlery i króliki dostały jeść, tam je brojlerka. I też taka ciekawostka, że mamy tu w stajni jaskółki, także tak, no i widzimy się już u kur. Mają trochę żarcia, ale wezmę im. Patrzcie też, a mi te szczury żyto pocięły, no lipa. Dobra, nakładamy. Dobra. To jest co? Pszenicę wezmę. Ach, nie no, kurde, tutaj resztki są. I dobra, kota. Ciężko strasznie. Dobra, widzimy się w kurniku. Jestem już z pszeniczką. Wysypujemy im. Jedźcie kury. Tutaj kram kogut. Dobra. Ech, czekajcie, po cięciu zaraz wrócę. No dobra, ta kwoka dalej siedzi, a nasz nic nie będzie mieć. Dobra, jajek chyba nie ma. Nie ma. Chociaż to.
Nie. Nie ma. Nie ma nic. A ty kurde, ty to powinno już spadać. Dobra, widzimy się też, jak wyjdę z kurnika. No tak, widzieliście już. Babcia mi ładowała trawę na taką skrzynkę. Teraz sobie podajemy. Trawkę oczywiście świeżą. Ukosiłem spalinówką koło domu. Teraz. No, teraz damy kurom. O, już. O. Dobra. No, także ja już będę kończył odcinek. Mamy oczywiście daily. Widzimy się jutro w odcinku. Na razie trzymajcie się ciepło i cześć.